Czy zodiakalne raki wybaczają? Trudne troszeczkę zagadnienie, ponieważ z jednej, z jednej strony jest to znak, który trzyma pamięć. Jest to jeden ze znaków związanych z pamięcią. Księżyc, który rządzi znakiem raka, niesie w sobie tematy między innymi naszego dzieciństwa i tego, co jest najbardziej wrażliwe, więc też pewną pamięć. Znak raka jest mocno związany z sumieniem i z tematem winy i poczucia winy. Więc raki dobrze pamiętają różne rzeczy i jeżeli coś jest mocno zaburzone względem nich, potrafią to bardzo długo pamiętać. I można by było powiedzieć, że nie odpuszczają, że one po prostu trzymają to w sobie, mimo że na zewnątrz mogą nie dawać temu wyrazu, ale to w nich cały czas jest zawarte i oddziałuje na relację z drugą osobą. Jeżeli relacja zostanie uzdrowiona na głębokim psychologicznym poziomie, wtedy jak najbardziej są w stanie odpuścić dane rzeczy i je po prostu wybaczyć.